Siemanko, z tej strony Avengar, a to już drugi poradnik do Dark Souls. Dzisiaj zajmiemy się sprawą farmienia dusz. Jak niektórzy mogą zauważyć ci, co troszeczkę głębiej są w grze. Jesteśmy w malowanym świecie Ariamis. Jest tutaj jedna z najlepszych, bym powiedział, farm, tak do poziomu około 100. No i nie ma co tutaj o tym za dużo mówić. Przejdziemy od razu do miejsca, gdzie mamy farmić. Tutaj na początku polecam zabić ich wszystkich trzech, ponieważ tych dwóch może za wami pójść. Niekoniecznie musi, ale może. I generalnie po prostu jest lepiej to zrobić. No i tuż przed nami jest już nasza farma. Chodzi oczywiście o te falanksy tutaj pod statuą. Większość graczy, znaczy większość, teraz już całkiem sporo graczy zdaje sobie z tego sprawę, wcześniej tak nie było. Wystarczy jakimś sposobem własnym, niekoniecznie tak jak ja to robię, je po prostu pozabijać. I no, cieszyć się po prostu duszami. Tutaj widzicie 4000, 4500. Generalnie za każdego z nich jest 500 dusz. No i nie ma tutaj za bardzo o czym mówić, wystarczy po prostu je zabijać. Natomiast jeżeli kogoś jeszcze interesują... Zaraz, jak ten przedmiot się nazywał? Duże odłamki titanitu. To może sobie przebiec jeszcze tędy. Tutaj prościutko. Przez ten most. Tutaj oczywiście nie ginąc, bo niby są to tylko puści, a naprawdę można się tutaj nieźle naciąć. Za nami jest kolejny. O właśnie. Aha. W międzyczasie tamten łucznik nas szyje cały czas. Przeskoczymy sobie, podniesiemy ten łuk, zasłonimy się. Teraz szybkie kółeczko, żeby ci tutaj wyszli. Może użyjemy, ja wiem, tego czaru? No, powiedziałbym, że trafny wybór. Biegniemy tutaj. Zabijamy tego i tutaj biegnie nasz pan, którym się interesujemy. Jest to oczywiście ten czarny rycerz. Znaczy czarny. Powiedziałbym stalowy. O Jezus. Pomyliłem. Powiedzmy bronię.
O. I w momencie, kiedy go zabijamy, wypada sobie z niego przedmiot. Wielki topór i duży odłamek. Akurat wielki topór był fartem, natomiast duży odłamek tytanitu ma z niego 100% szansy dropa. Oczywiście, jeżeli chcecie farmić również te odłamki, to wydłuża to farmę, natomiast farma samych falanksów możecie sobie zaraz policzyć, ile zrobię jeszcze jednego rana i to chyba będzie na tyle. No bo tak naprawdę nie ma tutaj za bardzo co pokazywać. Jeżeli chodzi o sam malowany świat Ariamis, to jedynym problemem dla was może być otwarcie tych drzwi tutaj, ponieważ na początku są one zamknięte i będziecie musieli iść właśnie tam. No ale to już, że tak powiem, nie temat na ten odcinek. Tu się zregenerujemy i pokażę wam to jeszcze raz. Zdejmujemy sobie tego. Tutaj tych dwóch widzicie, oni już nas zauważyli. Ojej, ale nas śmignął. Znowu byśmy weszli w ogień krzyżowy. Zabijamy go i biegniemy prosto na falanksy. Tutaj metoda jest tak naprawdę dowolna, można używać jakiegoś wielkiego miecza, można używać topora, włóczni, czegokolwiek. Grunt, żeby wasza metoda działała. Jeżeli dacie... Ojeju. Jeżeli dacie radę zabić ich jak najwięcej jednym uderzeniem, to lepiej tylko dla was. Ja osobiście na swojej pierwszej postaci zabijałem je... Ojeju. Używając miecza Czarnego Rycerza. Aczkolwiek wiadomo, każda metoda jest dobra, dopóki działa, prawda? Tutaj skończyły mi się piromancje. Troszeczkę widocznie mało celnie rzucałem. Ale mogę ich podobijać power hitem. Próbowałem tutaj używać toksycznej mgły i chmury kwasu. Oczywiście ona działa. Aczkolwiek myślę, że nie ma sensu się z tym męczyć tak naprawdę, ponieważ zanim one się zabiją od tej trucizny, zanim się zatrują, to dużo czasu zjada. A tak to tutaj po prostu wbiegamy i farmimy. No i praktycznie zobaczcie, przebiegłem tutaj ledwo dwa razy, a zyskałem ponad 20 tysięcy dusz około. No także w zasadzie z mojej strony to tyle. Ja jestem Avengar. Zapraszam do komentowania, do dawania pomysłów na inne filmiki. Na razie trzymajcie się i cześć.